Słuchasz podcastu Tylko dla Mam. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem mamą i pedagożką. Jestem też autorką książek dla dzieci i dla rodziców, a w tym podcaście będziemy bardzo dużo rozmawiać o wychowaniu, głównie o wychowaniu wspierającym i o najróżniejszych rodzicielskich dylematach. Witam w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj z racji tego, że nagrywam to przed świętami Bożego Narodzenia, czyli przed najróżniejszymi spotkaniami rodzinnymi i to z taką rodziną, którą często widzimy raz do roku albo dwa razy do roku, chciałabym poruszyć temat dawania buziaków, a mówiąc konkretniej zmuszania dzieci do tego, żeby całowały, ściskały, przytulały dalszą rodzinę, czyli tak naprawdę ludzi, których bardzo mało znają, ale chodzi też o dawanie buziaków tej bliższej rodzinie, czyli na przykład cioci, babci. Bardzo często piszecie do mnie, że no tak, no my wiemy, że nie powinno się dzieci zmuszać do dawania buziaków, jeśli one czują, że nie chcą, to jeden ważny komunikat powinien być wbijany w ich głowy w zasadzie od urodzenia. Twoje ciało należy do ciebie i ty decydujesz o tym, czy chcesz komuś dać buziaka, czy chcesz kogoś przytulić, czy chcesz kogoś uściskać. I naprawdę nie przesadzam, mówiąc o tym, że powinniśmy rozmawiać o tym z dziećmi od urodzenia, od pierwszych momentów, kiedy dziecko cokolwiek rozumie, pokazywać mu, że szanujemy jego decyzję a propos własnego ciała. I teraz przychodzi taki czas, święta, najróżniejsze spotkania rodzinne, bo przecież nie tylko Boże Narodzenie i myślę, że niektórzy będą tego słuchać w zupełnie innym czasie niż ten przedświąteczny. Chodzi właśnie o takie spotkania z bliższymi i dalszymi, podczas których z jednej strony my jako rodzice wiemy, że nie powinno się zmuszać dzieci do przytulania innych, ale z drugiej strony no trochę nam głupio, <laughs> dlatego że babcia się obrazi, ciocia będzie kręciła nosem i znowu zacznie się słuchanie, a kiedyś tak nie było, za moich czasów to dzieci okazywały szacunek i zwyczajnie niektórym dorosłym zrobi się przykro. Natomiast zdecydowanie odłożyłabym te żale i pretensje dorosłych na bok, dlatego że my jako rodzice mamy obowiązek nauczyć nasze dzieci szacunku do własnego ciała i dać im możliwość poćwiczenia, żeby decydowały o tym, jak to ma wyglądać. Bo to, że my im powiemy, twoje ciało należy do ciebie i nie dawaj buziaka, jeśli nie chcesz, to to jest jedna sprawa i to tak naprawdę jest teoria. Bo teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, kiedy przyjeżdżamy, na święta do rodziny. Stęskniona babcia chce wyściskać wnuczka, który widzi ją dwa razy do roku, więc wysiadamy z tego samochodu zmęczeni po całej podróży i co? I dziecko nie do końca musi mieć ochotę na to, żeby całować czy przytulać babcię, dziadka, ani jakiegokolwiek innego krewnego czy znajomego. I to jest właśnie ten moment, kiedy dziecko najczęściej potrzebuje wsparcia, bo ono nie chce i ono gdzieś tam w tyle głowy, jeśli to mu było powtarzane, wie, że nie musi tego chcieć, ale stoi przed nami babcia, stęskniona babcia, której trzeba coś powiedzieć. I w tym momencie do akcji powinien wkroczyć rodzic. Jeśli dziecko nie jest na tyle asertywne, <laughs> a taki trzylatek niekoniecznie musi być, czy czterolatek, warto wyjaśnić dorosłym, dlaczego nasze dziecko może samo decydować o sobie. I też pytanie dlaczego, to jest pytanie, na które warto sobie odpowiedzieć, zanim w ogóle wsiądziemy do tego samochodu i zaczniemy podróż do babci. Dlaczego my tak bardzo pilnujemy, żeby uświadomić dzieciom, że nie muszą słuchać dorosłych pod tym właśnie względem? Bo ogólnie zależy nam na tym, żeby dzieci bardzo często słuchały dorosłych, ale to jest ten temat, w którym zależy nam na tym, żeby tego nie robiły. Musimy nauczyć nasze dzieci, nauczyć normalnie żmudnymi ćwiczeniami mówienia nie w takich właśnie niekomfortowych sytuacjach. To trzeba ćwiczyć. Po co? Między innymi, najprościej i najogólniej rzecz ujmując, po to, żeby zabezpieczyć nasze dzieci przed złym dotykiem, przed molestowaniem seksualnym, które jest trudnym hasłem i ogólnie wydaje nam się, że no dobra, może to dotyczy innych, ale na pewno nigdy nie będzie dotyczyło naszego dziecka. No i tutaj właśnie jest to w zasadzie nasze pobożne życzenie, bo my nie wiemy, co będzie dotyczyło naszego dziecka w przyszłości. Dlatego warto wyposażyć je w narzędzia typu asertywność, typu umiejętność odmawiania, przytulania czy dawania buziaków, bo to jest ten pierwszy i właściwie podstawowy krok do tego, żeby kiedyś w przyszłości, w sytuacji, kiedy jakiś wujek, jakiś dobry przyjaciel rodziny, jakiś znajomy powie, no dobra, to chodź dasz mi buziaka teraz w tamtym pokoju, żeby nam nikt nie przeszkadzał, dziecko musi umieć odmawiać dorosłemu. Jeżeli nauczymy nasze dzieci, że zawsze albo najczęściej muszą słuchać dorosłych, nie mogą mieć swojego zdania, nie powinny czuć się niekomfortowo, a nawet jak się czują, no to trudno, trzeba to jakoś przetrwać, to takie dziecko pójdzie z tym wujkiem do innego pokoju i po prostu będzie robiło to, co ten wujek chce. I raczej nie będzie potrafiło się sprzeciwić i nie będzie potrafiło wyartykułować tego, że się czuje niekomfortowo, że się boi, że jest przerażone, że nie wie, co się dzieje, bo nie będzie miało przećwiczonych takich sytuacji. I to wszystko zaczyna się właśnie w tym momencie, kiedy my przyjeżdżamy do babci, cioci i no właśnie, z jednej strony nam głupio, no bo nie chcemy sprawiać przykrości tym dorosłym, ale z drugiej strony zależałoby nam na tym, żeby dziecka tej asertywności nauczyć. I ja bym tutaj postawiła jednak na dziecko, Bo po pierwsze, dorosły to jest dorosły, potrafi sobie świetnie poradzić, no dobra, może nie każdy świetnie, ale lepiej lub gorzej poradzić z takim odrzuceniem, odmową, no bo wtedy człowiek faktycznie czuje się odrzucony. No ja tak się stęskniłam za moim wnusiem, a on nawet nie chce mi dać buziaka. Natomiast no dorosły jednak potrafi sobie z tym poradzić. My też na spokojnie możemy babci, cioci czy wujkowi wytłumaczyć te rzeczy. Nie trzeba tego robić tak od razu. Natomiast dziecko musi wiedzieć, że ma w nas wsparcie, bo bardzo często stęsknione babcie czy ciocie posuwają się do szantażu. No jak to, nie chcesz mi dać buziaka, nie kochasz babci? I tutaj dziecko jest postawione pod ścianą, bo oczywiście, że kocha babcię, więc czuje się zmuszone do tego, żeby dać babci buziaka. I tutaj my, rodzice, warto ćwiczyć i uprzedzić dzieci wcześniej, że są różne sposoby witania się z dorosłymi, zwłaszcza takimi, których rzadko widujemy albo w ogóle z obcymi. Możesz dać buziaka, jeśli masz ochotę babci, ale możesz też dać cześć, czyli podać rękę, przywitać się, powiedzieć dzień dobry. Możesz tylko powiedzieć dzień dobry i to jest w porządku. Przecież jak dziecko powie dzień dobry, to jest normalne, fajne zachowanie. Nie trzeba się każdemu rzucać na szyję. My też jako dorośli nie rzucamy się każdemu na szyję z wielką radością. Nie widzę powodu, dla którego nasze dzieci miałyby czuć się winne tylko dlatego, że powiedziały komuś dzień dobry, zamiast rzucić mu się na szyję. Więc tu sobie sami chyba musimy bardzo często w głowie poukładać pewne rzeczy jako dorośli, żebyśmy my nie czuli się winni, bo jak my się czujemy winni, to łatwiej nam ustąpić ten jeden raz. I właśnie na tym jednym razie chciałabym się też skupić, bo często dochodzą do mnie takie właśnie głosy od Was, że no dobra, no ale jak tam ten jeden raz, jak jedziemy do babci raz do roku, to się nic nie stanie. Jak babcia powie, o nie kochasz mnie, dawaj mi buziaka i my powiemy, dobra, no to daj babci buziaka, niech już się babcia cieszy. Oczywiście, że możemy tak zrobić. Natomiast weźmy też pod uwagę, że wysyłamy dziecku sprzeczne komunikaty. Z jednej strony zależy nam na tym, żeby miało w głowie informację twoje ciało należy do ciebie, ale z drugiej strony, jeżeli raz czy dwa razy do roku zdarza się coś takiego, taka dziwna, niespodziewana, niespotykana sytuacja, w której ono musi, no bo musi pocałować babcię, chociaż czuje się z tym niekomfortowo i mówi nie, to dajemy taki komunikat maluchowi, że tak, zdarzają się takie sytuacje, kiedy musisz. Nawet jak się czujesz niekomfortowo, nie do końca masz prawo się sprzeciwić, bo my chcemy, żeby babcia, czyli dorosły, czuł się fajnie. Jeżeli sami dajemy dziecku taki komunikat, nie ma się co dziwić, że kiedyś w przyszłości może się zdarzyć właśnie tak, że ten wujek czy przyjaciel rodziny powie, no dobra, to chodź do innego pokoju I dziecko pójdzie. Mimo tego, że będziemy wiedzieli, że ćwiczyliśmy, że opowiadaliśmy, że twoje ciało należy do ciebie, że masz prawo powiedzieć nie. Jeśli my pokazaliśmy sami dziecku, że zdarzają się takie wyjątkowe sytuacje, to być może jest taka wyjątkowa sytuacja. I dlatego ja uważam, że w tym konkretnym temacie nie ma zmiłuj. To znaczy, jeżeli jakiś dorosły nie radzi sobie z tym odrzuceniem, z odmową i z tym, że małe dziecko mu powie, nie chcę ci dać buziaka, to jest problem tego dorosłego. I jasne, że to nie są miłe sytuacje, bo potem babcia, ciocia czy wujek mają pretensje, że jak myśmy wychowali to dziecko i tak dalej, ale to my w obszarze, że tak powiem, dorosłych rozmów możemy sobie to wszystko wyjaśnić. Oczywiście, że może się komuś nie podobać sposób, w jaki wychowujemy nasze dziecko. I tutaj stoimy przed wyborem. Czy my jako rodzice bardziej nam zależy na tym, żeby się dalszej lub bliższej rodzinie podobał sposób, w jaki wychowujemy dziecko, czy raczej zależy nam na tym, żebyśmy nauczyli nasze dziecko, jak się zachować bezpiecznie, jak sobie pomóc, jak się ratować w najróżniejszych sytuacjach. Bo ja wiem, że to się może wydawać takie, no taka błahostka, ten jeden buziak, jeden przytulas, szast, prast i po sprawie. I ogólnie tak, jeżeli patrzymy na tę sytuację z punktu widzenia tu i teraz, czyli tych po prostu 30 sekund, kiedy witamy się z babcią czy dziadkiem, a dziecko tego nie chce, to oczywiście, że tak. Natomiast patrząc na tę sytuację z takiej szerszej perspektywy, z punktu widzenia bezpieczeństwa naszego dziecka, a konkretniej nawyków, jakie wyrabiamy w naszym dziecku, żeby potrafiło się zabezpieczyć, żeby czuło się dobrze w najróżniejszych dziwnych sytuacjach, żeby umiało powiedzieć nie, no to już jest trochę inna sprawa niż takie tylko, o dobra, można przymknąć oko. No i właśnie, z jednej strony ten temat może się wydawać taki dosyć błahy i taki trochę nadmuchany, ale ja uważam z całą stanowczością, że to jest jeden z najważniejszych tematów i my jako rodzice naprawdę niewielkim kosztem, niewielkim wysiłkiem możemy sprawić, że nasze dzieci będą wiedziały, co robić i będą miały w tyle głowy już do końca życia, od samego początku zakodowane: moje ciało należy do mnie. Bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i oczywiście niezmiennie zapraszam do czytania tego, co tworzę na blogu Tylko dla Mam, gdzie rozmawiamy o wychowaniu wspierającym, ale też jest nowy blog z książkami dla dzieci. Tam znajdziecie recenzje, zestawienia, polecenia bardzo fajnych, mądrych książek dla dzieci, które staram się wybierać tak, żeby pomagały w najróżniejszych sytuacjach. I jedną z takich książek, która może Wam pomóc ogarnąć temat właśnie asertywności w momencie, kiedy dziecku rodzina rozdaje niechciane buziaki, To jest książka pod tytułem Buziak nie, wydało to wydawnictwo Sam. To jest książka pod patronatem tylko dla mam i poznajemy tam historię chłopca, który kocha swoją rodzinę i uwielbia z nimi być, ale nie znosi, kiedy jest całowany na siłę, a jest przez ciocię, przez wujka i on ciągle mówi: nie, nie, nie chcę, żebyś mnie całowała, nie chcę, nie lubię tego, ale dorośli nie słuchają. I ten nasz bohater wymyśla bardzo fajny sposób na to, żeby dorośli się odczepili. A dokładnie mówiąc, żeby zrozumieli, jak to jest, kiedy mówi się nie, nie, nie chcę tego buziaka, a dostaje się na siłę bardzo nieprzyjemnego buziaka. Także polecam Wam, zerknijcie na blogu Tylko dla Mam, jest zrecenzowany Buziak Nie. I koniecznie, ale to koniecznie nie dajcie się wbić w poczucie winy ze strony dalszej i bliższej rodziny. My mamy obowiązek jako rodzice uczyć nasze dzieci, że ich ciała należą do nich i one, dzieci, mogą o tym wszystkim same decydować. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i niezmiennie zapraszam do subskrybowania podcastu Tylko dla Mam, ale też zapraszam na blog tylkodlamam.pl, bo tam również bardzo, bardzo dużo rozmawiamy o wychowaniu wspierającym, a także polecam ciekawe i mądre książki dla dzieci.